Zabójstwo polskiego profesora w Grecji. Wśród zatrzymanych była żona mężczyzny i jej partner. Policja zatrzymała w Grecji 5 osób podejrzanych o zabójstwo polskiego profesora Przemysława Jeziorskiego. Zbrodnia na przedmieściach Aten wydarzyła się 4 lipca. Jak informują greckie media, wśród osób, którym prokuratura stawia zarzuty, jest m.in. była żona ofiary. Zarzuty wobec 43-letniej kobiety dotyczą zlecenia zabójstwa byłego męża, natomiast jej obecny partner posądzany jest o wykonanie tego planu. Konstantina M. stanowczo zaprzecza ustaleniom śledczych. Wśród pozostałych podejrzanych jest dwóch Albańczyków i jeden Bułgar. Prokuratura zarzuca im istotną pomoc w zabójstwie. Obywatele Albanii mieli zapewnić możliwość swobodnej ucieczki obecnemu partnerowi Konstantiny M. po tym, jak ten zabił jej męża. Z kolei Bułgar zapoznał ich ze sobą i miał przekazać im samochód. Profesor Przemysław Jeziorski został zamordowany 4 lipca, kiedy odwiedzał swoje dzieci z poprzedniego małżeństwa. Otrzymał 5 strzałów w klatkę piersiową i szyję.